Siema, siemanko, zaczynamy szybciutko, jest sobota dziewiąta, imieniny Romana, Edyty, wszystkiego, wszystkiego, wszystkim oglądającym i wspierającym. Trawniki strzyżącym. O, pięknie, co? Ci ogarnęło. Kurki ogarnęły. Z trzy dni nie będzie. O, a co tu? Ogień podłożony się dymi. Wędzimy, proszę państwa. Dawno nie było z braku czasu, ale się udało. Na dzisiaj postanowiłem sobie uwędzić. Znaczy sobie, też trochę wam. Znaczy wam. Może tylko ci, może tylko tobie. Bo nie ma za dużo. Jest schabik. I z trzy kilo szynki. O, nie widać, taka zadyma. No i dobrze, niech się dymi. Także, jakbyście chcieli, to piszcie szybciutko. Ja to postaram się film jutro wrzucić. Może jakiś short jeszcze dzisiaj, no. Będzie jeszcze szybciej. E, jakby ktoś chciał, to w poniedziałek, wtorek wysyłki. Także może się załapiecie. Aha, co ja miałem? Ogóraski trzeba zerwać. Jest lekkie zamówienie. trzy kilo i trzy kilo pomidorów. Także kompletujemy. Zobaczcie, jak zielono. Foliaczek daje radę. Nawet okienka nie zrobiłem z drugiej strony. Z tej tą folię trzeba było uciąć, to na pewno by był przewiew. O, nie zauważyłem. Wystarczy wyciąć, takerem złapać po bokach albo wyciąć całkowicie, no. Nie będzie trzeba okna robić. Że też nie pomyślałem, widzicie, no się... Kurde, czasami nie idzie wpaść na prosty pomysł. No, znaczy, to nie jest ten, jakiś pomysł, to po prostu nie zauważyłem tego. Że tej folię trzeba zdjąć. Te szpary tam są i ten przewiew już by był lepszy o wiele. Dobra. Tutaj chyba nie ma. Te ogórki tak tutaj rosną, że z dołu po prostu one musiały. Jakbym je przyciął, podejrzewam, z dołu, to by lepiej poszły, bo one dopiero na górze, a nie, rosną, rosną. Dopiero fajnie na górze zaczynają rosnąć i dużo zawiązywać, więc dopiero tutaj będzie ten główny plon. Na górze ponad papryką, nie? Tutaj to wszystko wybierałem, wybrałem. E, i, I jeszcze jakbym listków trochę przyciął, to by było jeszcze lepiej. I ta góra właśnie się rozwinie i widać w miarę zdrowe liście jak na tą porę. Jest przyrost, nie? I rosną y, owoce. Ale ważne jest, żeby te owoce zrywać na bieżąco, nawet codziennie jak trzeba. Nie dopuszczać, żeby one były, znaczy takie to jest dla mnie luks, najlepsze, nie? Wielkościowo. No ale nie doczekać, żeby było ich dużo, po prostu jest troszeczkę takich, ale większość jest właśnie gdzieś takich i mniejszych, nie? I takie też urywamy.
Bo te szybciej urosną i te się zerwie takie i te następne już będą zaraz takie, nie? I następne się zawiążą, następne się karmi, nie? W roślinie trzeba się śpieszyć, bo ta, bo ogórki, no o tej porze roku już, yy, to może być kwestia, wiecie, tygodnia do dwóch w foliaku może i może być po ogórkach, nie? Jak wejdzie, zacznie już się to wszystko marnować, no to już nie będzie ratunku. Dlatego trzeba pędzić tą roślinę, żeby jak najszybciej to, co ona jest w stanie zawiązać, żeby jak najszybciej karmiła, jak najszybciej to rosło, jak najszybciej zbierać. I wtedy, wtedy będzie z tego korzyść. A jak nie zbierasz, pozwalasz, że ta roślina pompuje w jeden owoc zamiast zrobić trzy, no to raz, że tego dużego owocu nie zawsze da się zrobić, spożytkować. Czasami w sałatkę, ale czasami jak przeoczysz i ci urośnie bomba, która wyssała tyle energii, tyle dobroci z rośliny, zabrała energię, soki innym owocom, no to, to szkoda. Trzeba stymulować roślinę. Pozbawiasz owoców, ona leci dalej, leci dalej, w przyrost i w owoce. Kolejne. Także wspieramy. I podlewamy oczywiście. Ogórek lubi, jak jest mokro często. Także codziennie nawet podlewa, jak nie masz tego za dużo. A ogóreczek się odwdzięczy. No i wiadomo, między liśćmi dobrze zaglądać, bo eh, łatwo przeoczyć, nie? Owoc zielony, liście zielone i czasem obejdziesz dwa razy, a... E, ty, ty! Zostaw paprykę! O tako? Do sosu będzie. Uciekaj, uciekaj! O, widzicie, jak to jest. Wyjdź z tym pyskiem! Ale się wzięła, wyjdź! O! Wariatki. No, że szyb jeszcze mi nie wybiły tutaj. Się nie szczaiły, że można. Przyjdzie i pora, to i szyby wywalą. Psycholki. Dobra. O. No i tak, no o tej porze roku, proszę Państwa, co, co stworzyłeś wiosną i po, z początkiem lata, to dzisiaj z tego masz zbiory korzyści. Więc w lato, w drugiej części lata zajmujesz się prędzej zbiorami i przekształcaniem tych zbiorów w jakąś wartość pieniężną, tak? Żeby za pieniądze kupić to, czego nie masz. Tak jak zboże, no nie produkuję zboża. Trzeba kupić. Świni nie chowam, tylko te w piwnicy. Więc jak brakuje, też trzeba kupić. Nasion nie mam zbytnio. Także, znaczy pomidorów będę miał na następny rok. Ale ogólnie nasion nie mam. Trzeba kupić.
Różnych narzędzi też nie mam, trzeba kupić. Materiały też nie mam, trzeba kupić. Teraz już mniej, bo już się nie rozwijam tutaj. Tutaj się będę zwijał. Ale też będzie trzeba kupić. Ziemię, grunty. Przy okazji ogłoszenie, jak ktoś ma Podlasie warmińsko-mazurskie, ktoś ma, ktoś zna, ktoś widział, ktoś słyszał. E, no tak od hektara, od półtora wzwyż do czterech, sześciu, załóżmy. Siedliska, ziemia rolna. E, do remontu. Jak coś, piszcie, piszcie od jakiegoś czasu. Szukamy z żoną i coś znajdziemy, kwestia czasu. I może ktoś by się przyczynił do tego, wiecie. Kto pyta, nie błądzi. Także tutaj pytanie i to będą grube projekty. I też na pewno będziecie w tym uczestniczyć, oczywiście osoby chętne. Bo będzie dla was sporo fajnych okazji na pewno. Z tej okazji. I stworzymy może coś też pod kilka, kilka osób. Coś, coś może rekreacja? Mm, rekreacja, szkolenia. <laughs> Kurwa, wszystko będzie. Dobra, wszystko widziałeś? Wszystko widziałeś, zmywamy się dalej. O. No, tutaj codziennie, tam jeszcze taki jest średniak. Dawaj go. O. Może chcesz, żebym był twoim sąsiadem? O. Takiego fachowca ze świecą. <laughs> Podziel gospodarstwo. Odpisz połowę. Będziesz miał fachowca przy sobie. Nie, malutka? O. Ciebie też przeniesiemy jeszcze za twego życia. Będziesz miała super. <laughs> Oby, no wiecie. Z kozami to jak z innymi zwierzakami. Bywa. Tak jak ostatnio z Paulą. Ni stąd, ni zowąd. Dwie godziny kozy nie ma. O. O. Piękne pomidorki.
Codziennie dojrzewają kolejne. Faktycznie to Matinko, te pomidory malinowe. Jedne z lepszych albo i najlepsze, jakie uprawiałem. Nie chorują, dużo owoców, równo się wybarwiają ładnie. E, także muszę wrócić, zobaczyć, co to za odmiana. I przyhodować coś na nasiono, bo chyba nie mam. Chyba mi nie zostało. A i to. To też jest od ciebie. Oto. Przy Adamie? Nie. A Adam. Adam u mnie lepiej wyszedł. O ile nie pokićkami, to jest ta odmiana. Więcej może i wiąże, ale wątpię. Są krzaki takie, co dużo, już dużo zerwanych z dołu. I też pozycja może tutaj słabsza ziemia jest. Z brzegu. Czy rozsada była słabsza? Ciężko powiedzieć, no ale malinowe to na pewno. Jak będę miał nasiona, to powtórzę. Malinowy też dobrze dorzucić do paczki. Ludzie się zachwycają. Mi osobiście lepiej czerwone podchodzą. Intensywniejszy smak. O. Będzie trzy kilo? Ale masz oko. czterdzieści gram, czterdzieści pięć więcej. Tyle ma być. Proszę Państwa, i już sto złotych jest. Się oblizuje tylko. <laughs> Dobrze, mają. Ogórki w gruncie, no po części mają, mają dosyć. No o tej porze roku to już wiadomo. Jeszcze po tych wszystkich deszczach. Ale i tak myślę, że źle się nie trzymają. Jak na mnie. I coś tam co drugi dzień zbieram. Także jest ok. No, tylko z pomidorami na zewnątrz. No. Nauczka, potężna nauczka na przyszłość, że po prostu nie ma. Nie ma, że dobrze wygląda, się odstawi, tylko przychodzi termin, to pryskać i już. Bo jak wejdzie, to już jest za późno. Ogołociłem, dużo owoców wyrzuciłem, trochę, no z jedną, może czwartą tych wyrzuconych to sobie zjadłem i dojrzewa jeszcze, że coś z tego będzie. Część wisi, też nie wiadomo ile z tego dojrzeje, a ile się zepsuje. No i góra ogólnie jakoś tragicznie nie wygląda, no wiadomo, pełno jest takich rzeczy, że widać początki zarazy. Chce kwitnąć, nie zawiązuje.
E, no cały czas mam nadzieję, że w pewnym momencie się jeszcze zdoła odbić i przez miesiąc. Ale ciężko będzie. Żeby już na górze coś ona jeszcze dała. No kwitnie, nie? O. No nic, no. Trudno się mówi. Ale już miejsce zostanie. Tutaj sporo jest nawozu, wystarczy zaorać. W następnym roku spróbujemy znowu. I tym razem nie odpuścimy. Będziemy pryskać. Z dwa trzy tygodnie przed zbiorem pierwszym. Myślę, że wystarczy. Hmm. Kici, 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 kici. Kici, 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 kici. Klakierze. Się upas już na zimę. A gorąco dzisiaj. O, szybka, szybka zima będzie dziś, znaczy w tym roku. Wszystko mi to wskazuje na to, że będzie, że będzie ten, we wrześniu zima przyjdzie. Nawłoć zaczyna kwitnąć, kozy już napasione, gotowe do zimy. Ten, jak on, Emilio, już gania za dupeczkami. O, wiatr zmienia kierunek. Się wydaje, że będzie zima. A jak zima, to trzeba mieć wędzonki. O, to, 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 to. Będzie dobrze. Myślę. O. Hmm. Jabłoneczka, gruszeczka. sześć siedem godzin w dymie. Godzinę od razu będę odparzał. I już. Jutro świeżynka ostygnie.
Chodźcie, chodźcie. Pogłaszczemy. Aria. Co tam, co tam? Co tam, co tam? E!